Siema ludziki, mam dzisiaj dla was filmik z Breaking Pointa. Właśnie wczoraj wyszła nowa mapa, na której można już grać w Breaking Poincie. Postanowiłem pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda. Wczoraj prawie cały dzień na niej grałem i ją zwiedzałem, także troszkę ponawalaliśmy się z innymi graczami. Mapa jest jeszcze w sumie nieskończona.
Siema Gaben, witam, witam.
Deweloper tej mapy mówił, że jeszcze będzie ją ulepszał i w sumie jak się pobiega dłużej po tej mapie, to widać, że jest dużo pustych miejsc, ale mapa generalnie prezentuje się nawet dość ciekawie.
Właśnie nowa mapa wyszła.
Klimatem przypomina trochę Czarnoruś i takie właśnie było założenie autora tej mapy, żeby była ona do Czarnorusi podobna, ale generalnie dość fajnie się na niej gra. Także pokażę wam właśnie kilka akcji, jakie wczoraj mieliśmy na tej mapie.
Black man.
Także jeżeli macie ochotę zagrać na tej mapie, to zapraszam do ściągania Breaking Pointa.
I already spawned some guys
Jest to darmowy mod do Army 3. Każdy, kto posiada Armę 3, może w niego za darmo sobie grać. Jest to właśnie coś w stylu DayZ, taki survival w stylu apokalipsy zombie. Także jeśli lubicie takie gierki, to serdecznie zapraszam do ściągnięcia tego moda.
O, jest tam koleś.
Naprawdę jest bardzo fajny. Są też oczywiście inne mapy, na których można grać. Jest Altis, Stratis, New Haven, chyba jest jeszcze Bornholm, jeśli się nie mylę, i możliwe, że jeszcze jakieś inne. Także to tyle ode mnie dziś. Na razie zostawiam was z resztą filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodoba i filmik, i nowa mapa. Postaram się może w weekend nagrać w troszkę lepszej jakości jakiegoś gameplaya z tej mapy, może troszkę dłuższego. Także dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, jeśli wam się podoba i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa. Lipa, nic tu nie ma.
Hey, stop, man. Don't worry, if I was gonna kill you, I would have killed you already.
A jednak zmienił zdanie. Uff, chyba się udało uciec.
I told you to stop, man. I got outlaws in my group.
Czyżbym dobiegł do końca mapy, bo tutaj nic nie widzę. Chyba tak, chyba właśnie znalazłem koniec mapy. <laughs> Bankowo. <laughs> Ciekawe, czy da się tutaj wbiec w ogóle. No, nawet da się wbiec. <laughs> Dobra, z tej strony jest koniec mapy. Jestem ciekaw, jak to tam daleko idzie. Troszkę tam jest z tego, a z tej strony? W sumie z tej strony trudno powiedzieć. Ale dobra, będę musiał w przeciwnym kierunku po prostu biec. Mam autobieganie sobie zblindowałem. No nie. <laughs> Nie. Znowu znalazłem koniec mapy. I found the end of the map again. <laughs>
Sure you're not walking in circles.
I don't think so.
<laughs>
<laughs> Nie. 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 Nie.
Nie no, to jest jakiś koszmar normalnie. <laughs> Nie mogę znaleźć stąd wyjścia. One man, one desire. To stop running out of the map. <laughs>
Do, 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 gotta run, run, run. Zombies. Whoa! The guy right here, he just hit me with his hatchet. I'm probably gonna die, but I'm gonna shoot him first.
I'm coming.
Right on the other side of this fence from me. Nope, need a field dressing. There, Leslie. It was right here. Yep, finna die. Here, I'm gonna run out of time so you can get my infield. He's in this brown house. <laughs> He's about dead. I just meleeed him like 4 times. He's in the little long brown house.
Got him, got him. 100 points.
What was he? A hunter?
Nomad or a survivalist, I'm not sure.
Oh, okay. I hit him like 4 times with my melee. I should have killed him. You can grab my infield if you need it. I don't know what he was shooting me with. Sound like 22.
Yeah, sure. Do-do-do.
Player, player, player.
Shit.
To the west. He flanked. Yep, in that little opening.
I was in the middle of the field.
I'm shooting at him.
I don't see him.
He's still there. Be careful.
I'm gonna flank around him.
Okay.
Going around the red building.
He's still there. He's watching at me. There's a second one to my left.
I don't see anybody, Tommy.
I'm moving.
Yep, move. All I see is zombies.
Got him. Got him. 25 points.
Nice.
I'm not sure what happened with that other guy.
I'm looking.
I'm moving back to my original position.
Yep. I'm behind the... Whoa! He's right over here with me somewhere.
Yep.
Fuck me.
I'm moving. I'm moving.
I'm dead. He's behind that brown house.
Oh, there was another one.
Bunch of them. There's a bunch of them.
There was, yep, there was three. <laughs>
Fuck.
Ciekawe, czy ten koleś tu przybiegnie. Stawiam, że tak, to ktoś już biegnie. First spawn, niestety. On chyba miał jakąś broń, tak mi się wydaje.
Chyba nie miał magazynków do niej. Kurde, blokuje się na tych pudełkach. Dobra, ja chyba spadam stąd. Mam broń. Bandażuj się, bandażuj. Go. Ale znowu. To najgorsze, że jestem pośrodku miasteczka. Dobra, biegnę do tych drzew. W sumie to nie wiem, czy tak nie będzie szybciej.
There's that secondary road.
Tell me that you took the dirty clothes out of that basket, right?
No.
Shit, nic nie widzę. Tutaj troszkę lepiej.
Shit, chyba będą tutaj w moją stronę biegli.
Shot me. Dirty bastard.
Dude, I killed you before. You were the outlaw level 3.
Here's an area. Let me see this issue first, and then I'll get back and check
A survivalist, bro.
I know. Dude, I'm
area out. It's not the helicopter's probably player one.
you're the second survivalist I fucking shot.
We got
Killing me.
settings.
Come on, wystaw głowę.
Really though? Huh? I hear stacks clean clothes off the dirty clothes.
Mm-mm.
Huh?
Wasn't me.
It was you.
Where is it? Okay, so let me turn that down. What's up, Bato? Yep, it's a new map out, so I don't know how much violence there's going to be.
Jest tam koleś. Ah, shit, I'm dead.
What happened?
Yeah, the second guy found me. He was flanking me.
Oh.
That looks like a player. Oh, it's a zombie. Zombie looking like it's following a player though.
Ale wydaje mi się, że on chyba też powinien paść, bo chyba ze 3 strzały idealnie w niego oddałem. Także myślę, że też mi go się udało zabić.
Might be time.
Zobaczmy. Miałem minus 52. Powinienem mieć 75, jeśli tego kolesia nie zabiłem. Zaraz sprawdzimy, ile mam punktów.
Go looting.
Zobaczę tylko, ile mam punktów. Czy tam ten koleś zginął w ogóle? Jep, zabiłem tamtego. Musiałem go zabić, bo mam 175. Także obydwóch zabiłem, chociaż przy tym padłem, ale dorwałem obydwóch. <laughs>